Hejka wam wszystkim w dzisiejszym filmiku. Na samym początku chciałabym wyjaśnić problem tego, co znajduje się na mojej ręce, ponieważ bardzo często mnie o to pytaliście w poprzednich filmikach, co to jest. Mianowicie jest to plaster, który się trzyma bardzo długo. Jest to jakiś japoński plaster, ponieważ spadłam ze schodów i, że tak powiem, bardzo się obtłukłam z całej lewej strony. Przede wszystkim obtłukłam sobie tyłek, ale też i rękę, dlatego jest to plaster, nie jest to plaster <laughs> antykoncepcyjny, antynikotynowy, bo pisaliście bardzo różne rzeczy. I jak coś to żyje i nic mi nie jest, zaczynamy filmik i zaczynam mówić o hashtagach. Zapraszam. Żeby w ogóle zrozumieć, co to jest hasztag, chciałabym Wam przedstawić definicję tego słowa, więc uwaga, czytam. Hasztag jest pojedynczym słowem lub wyrażeniem bez spacji poprzedzonym symbolem hashtagu, czyli czegoś takiego, co znajduje się na klawiaturze. Krótkie wiadomości na mikroblogach i serwisach społecznościowych takich jak Facebook, Twitter czy Instagram. Na samym początku chciałabym powiedzieć, że ja osobiście do hashtagów nic takiego nie mam, wręcz przeciwnie, korzystam z nich i często na Twitterze czy też na Instagramie, linki macie do mojego Twittera i Instagrama w opisie. Bardzo często po prostu tam z nich korzystam. Rzadko kiedy zdarza mi się korzystanie z hashtagów na Facebooku, ale też, że tak powiem, robiłam takie rzeczy. Jednak bardzo przeraża mnie to, że wielu młodych ludzi korzysta z tych hashtagów jak p***ani. Chodzi mi przede wszystkim o to, że co nie słowo, to hashtag. Hashtag jestem, hashtag na, hashtag obiedzie, hashtag z, hashtag rodzicami, hashtag jem, hashtag zupę, hashtag chińską, hashtag z torebki, hashtag w restauracji, hashtag YOLO. Hasztagi są przede wszystkim bardzo wygodne, jeżeli chodzi o poszukiwanie czegoś. Ja tak mam, że czasami jak czegoś szukam, co na przykład wrzuciliście na Instagrama, to wpisuję sobie wyszukiwanie przez znacznik wobec obiektywu i wtedy wszystko widzę. I faktycznie te hasztagi w jakiś sposób upraszczają moje życie, ponieważ przez wpisanie tego w wyszukiwarkę wiem, co się dzieje gdzieś tam na jakiś dany temat, jeżeli chodzi o mój kanał, o to, co robię i co kto sądzi na mój temat. Przeraża mnie też to, że młodzi ludzie mają to do siebie, że tymi hashtagami zaczynają posługiwać się w życiu codziennym, w takiej komunikacji międzyludzkiej, że rozmawiają z kimś i mówią hashtag coś tam. Ja czasami mówię hashtag YOLO, ale zdarza mi się to zazwyczaj wtedy, kiedy... Nieważne, ale zazwyczaj często mi się to nie zdarza. W ogóle mi się to nie zdarza, żeby z kimś rozmawiać i mówić hashtag chodźmy, hashtag tam, hashtag no. Ten temat poruszany jest nie bez powodu, ponieważ ostatnio, <laughs> kiedy jechałam tramwajem, byłam świadkiem tego, kiedy jedno dziecko tłumaczyło drugiemu dziecku, na czym polega hashtag i ogólnie z czym to się je, po co to jest, jak to funkcjonuje. I to dziecko powiedziało coś takiego, <laughs> że hashtag to jest takie coś, co się mówi przed każdym słowem. I ten młodszy człowiek, który był obok tej osoby, na pewno młodszy, dużo młodszy, stwierdził, że genialnym pomysłem będzie rozmowa poprzez hasztagi. I On po prostu całą drogę, jechałam tym tramwajem dość długo, ponieważ z jednego końca Wrocławia na drugi, przed każdym słowem stawiał słowo hasztag. To było gorsze niż typowa k***a zamiast przecinka. Kiedy siedzisz, pomimo tego, że masz słuchawki, to cały czas słyszysz, że ktoś mówi hasztag wiem, hasztag że, hasztag coś tam, hasztag gówno. Wydaje mi się, że najodpowiedniejszym miejscem na hasztagi jest przede wszystkim Twitter, a nie Instagram, ponieważ jeżeli ktoś coś pisze na Instagramie, to niech napisze to w zdaniu, zakończy to kropką i jeżeli to się odnosi do na przykład, nie wiem, hasztag jesień czy hasztag coś tam, to niech tak to napisze. I też często, <laughs> jak widzę na przykład na Instagramach opisy takie, że jest tak, hasztag I, hasztag love, hasztag jesień, że chodzi mi po prostu o to, że jest i polski, i angielski, i francuski, i w ogóle wszystko naraz. No nie, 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 po prostu nie. Ale jeżeli chodzi o hasztagi, ja do hashtagów, tak jak powiedziałam, nic całkowicie nie mam. Jednak jeżeli ktoś tego nadużywa i zaczyna to wprowadzać w dzienną, normalną komunikację międzyludzką, to wiedz, że coś się dzieje. Zachęcam Was do komentowania filmiku i do tego, żebyście napisali swoje, że tak powiem, zdanie na temat hashtagowania się i hashtagów w komentarzach. Zachęcam do subskrypcji kanału, do lajkowania i do zobaczenia w przyszłym filmiku, a ten przyszły filmik z pewnością będzie w poniedziałek, ponieważ dzisiaj jest piątek, tak? Czyli widzimy się w poniedziałek o godzinie 19. Cześć, na razie, trzymajcie się i do zobaczenia i do poniedziałku, miłego weekendu! Piątek, piąteczek, piątunio, piątek, weekendu, początek. Tak, pa!